Siemano, siemano widzowie, z tej strony kanał Mrówki Tomka Mrówkarza. Dzisiaj w- za, Wam zaprezentuję poczwarki i je wyciągnąłem od kolonii, która umarła. I tą poczwarkę prezentuję pod mikroskopem, jak widzicie. A teraz widzicie, jak udało mi się otworzyć tą taką poczwarkę dwoma igłami i przypomina trochę mumię. Tutaj widać czułka, a tutaj głowę i, i odnóża. A tutaj mi się udało taką całe imago wyciągnąć z tej poczwarki. I przypomina tak szczerze trochę kosmitę. A tutaj macie jeszcze jedno imago, które próbowałem wyciągnąć, ale mi się nie udało, niestety. Dziękuję do, za oglądanie, pa pa! I zachęcam do lajkowania i subskrybowania, pa!